Maluch Plus edycja dwa tysiące dwudziesty, która nas tutaj dzisiaj zgromadziła, to kolejny moment na podsumowanie działań, tych działań w polityce prorodzinnej. I przede wszystkim należy zwrócić uwagę, że właściwie to trzeci rok funkcjonowania projektu Maluch Plus z budżetem ponad czterysta pięćdziesiąt milionów. Zależy nam na tym, aby przede wszystkim powstawało coraz więcej miejsc dla dzieci w opiece do lat trzech i kiedy porównamy rok dwa tysiące piętnasty do roku dwa tysiące dwudziestego, razem właśnie z tą edycją, którą dzisiaj tutaj podsumowujemy, otwieramy, to takich miejsc w żłobkach będziemy mieli ponad dwieście tysięcy. Jeżeli przełożymy to na procenty, to użłobkowienie w gminach wzrosło od prawie trzynastu procent do prawie dwudziestu siedmiu procent, kiedy będziemy podsumować właśnie ten rok dwa tysiące dwudziesty. Planujemy otworzyć około dwudziestu pięciu tysięcy nowych miejsc. I co jest istotne i za co prze-, przede wszystkim też dziękuję samorządowcom, że sto dziesięć nowych samorządów przystępuje do programu. Bardzo angażują się podmioty niesamorządowe, instytucje, które otwierają żłobki, czy to są organizacje pozarządowe, czy osoby fizyczne.